Projekt Ziemia Kłodzka dla mnie jest unikatową szansą na poznanie nowych miejsc. Takim miejscem na mojej liście atrakcji na pewno zagości Gottwaldówka, czyli skansen stylizowany na dziewiętnastowieczne gospodarstwo rolne. Miejsce, w którym można poczuć klimat dawnych czasów, zobaczyć, co się jadło, jak się mieszkało oraz więcej zobaczycie w materiale. Zapraszam. Skąd w ogóle pomysł na Gottwaldówkę? Jak to się zaczęło?
Pomysł był mojej mamy, która urodziła się tutaj na ziemi kłodzkiej przed wojną i, i w pewnym momencie życia, kiedy uznała, że przeszłość jest ważna, chciała uratować trochę swojego dzieciństwa i kupiła to stare gospodarstwo, które było w bardzo złym stanie technicznym. I właściwie nikt nie wierzył, że jest w stanie je odbudować i że to powstanie z martwych, ale udało się.
I Gottwaldówka działa jako skansen.
Jako skansen, chociaż nie jest to takie typowe muzeum, ponieważ takich naprawdę muzealnych eksponatów jest tu niewiele. Jest za to klimat i atmosfera takiego domu, w którym jakby jeszcze ciągle ktoś mieszka.
Ciekawostką jest to, że w każdą sobotę o godzinie dziesiątej możecie wziąć udział w warsztatach pieczenia chleba oraz później zjeść taki świeżo wypieczony chleb. Ja próbowałem, jest pyszny, musicie sami spróbować.
Zobaczyć można dom mieszkalny. Na dole w piwnicy jest dawna pralnia. Na piętrze są izby mieszkalne, które były typowe i urządzone są też tak, jak, jak kiedyś wyglądały. Na piętrze jest wystawa kapeluszy, sypialnia i są krosna już na strychu i kołowrotki. To jest dom mieszkalny, a w oborze jest wystawa o zasiedleniu ziemi kłodzkiej, historyczna, z krótkim tekstem do czytania, ale, ale bardzo ciekawa i eksponaty dotyczące produktów mlecznych. <laughs> Nad wozownią z kolei jest biblioteka z dużym księgozbiorem książek pisanych w gwarze ziemi kłodzkiej i wystawa akwareli i szkła artystycznego, ponieważ szkło to też Śląsk i Sudety, tutaj bardzo dużo wytwarzało się szkła.
Dajcie znać w komentarzu, która wystawa Wam przypadła najbardziej do gustu oraz czy byliście już w Gottwaldówce. Jeżeli nie, to musicie nadrobić to, bo miejsce robi przepotężne wrażenie.
W internecie jest strona Gottwaldówka, a w, otwarte w tej chwili jest w weekendy tylko, ale bardzo chcemy od, ale chyba od nowego sezonu, ze względu na to, że mama jest akurat chora i nie, musimy się przeorganizować. Wszystkie weekendy i w soboty jest pieczenie chleba, a w piątek, sobota, niedziela Gottwaldówka jest czynna do szesnastej.
Także zapraszamy do Gottwaldówki.
Zapraszamy do Gottwaldówki.
Czas na podsumowanie dzisiejszej wizyty w Gottwaldówce w Kątach Bystrzyckich. Ja z tego miejsca bardzo dziękuję za gościnę. Miejsce, które zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie. Kromka chleba na koniec, normalnie wisienka na torcie. Musicie odwiedzić Gottwaldówkę, jeżeli będziecie tutaj w okolicy. Ja zapraszam Was do zostawienia subskrypcji na naszym kanale, zostawienia również polubienia. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście tutaj. A jeżeli nie, to jeszcze raz zapraszam Was do odwiedzenia Gottwaldówki. Wpadnijcie również do nas na social media, Instagrama, Facebooka oraz TikToka. Ja się żegnam i do zobaczenia w kolejną niedzielę o godzinie czternastej.